Proszę nie wpadać w panikę. Kierowca, który wysyła sygnały świetlne i dźwiękowe, lepiej widzi tą całą sytuację. Najlepiej jest zjechać do skrajnych krawędzi i w miarę możliwości umożliwić karetce przejazd przez skrzyżowanie, przejazd przez ulicę.
Kierowco, uważaj proszę. Jak widzisz, że jedzie karetka, zjeżdżaj na pobocze. Nie jedź prosto. Jeżeli jest możliwość utworzenia korytarza życia, to proszę stosuj się do tego, bo musimy naprawdę dojechać na czas do poszkodowanego, aby w miarę możliwości umożliwić mu największe szanse na przeżycie.
Polscy kierowcy, patrzcie w lusterka, jak zobaczycie ambulans jadący z dźwiękami i z sygnałami świetlnymi, nie hamujcie gwałtownie. To nam naprawdę ułatwi transport pacjenta do szpitala.